Podniebne widowisko na toruńskim lotnisku. Niezwykłe umiejętności prezentowali między innymi piloci z grupy Żelazny. To jedna z atrakcji odbywających się w Toruniu lotniczych targów edukacji i pracy. Organizatorzy w ten sposób chcą zachęcić do uprawiania sportów lotniczych. Dla tych, którzy są zainteresowani lataniem, zapotrzebowanie na specjalistów bowiem rośnie. Chcemy zapoznać z tym młodzież, mówi Jerzy Wiśniewski, prezes Aeroklubu Pomorskiego.
Jest to impreza dla tych, którzy interesują się lotnictwem i chcieliby znaleźć pracę w lotnictwie. Ponieważ wszystkie ostatnie badania, statystyki wskazują na to, że zainteresowanie pracą w lotnictwie jest duże i ono będzie coraz większe. Te targi toruńskie są to pierwsze w Polsce targi lotnicze edukacji i pracy, bo tych targów jest wiele w Polsce, w różnych rejonach one się odbywają. My tutaj postanowiliśmy zorganizować te targi właśnie edukacji i pracy. Chodzi o to, żeby trafili tutaj ludzie, którzy interesują się lotnictwem i którzy by chcieli znaleźć później pracę w lotnictwie. Na tą okoliczność zaprosiliśmy tu wielu wspaniałych ludzi, mistrzów sportu. Są to ludzie, którzy uprawiają wyczynowo sport lotniczy, ale na co dzień oni są pilotami.
Nie zabrakło też symulatorów lotów, między innymi śmigłowców bojowych.
To jest symulator śmigłowca Robinsona R czterdzieści cztery. Jest to mały, popularny śmigłowiec do, wykorzystywany do, do celów turystycznych. Także na takim właśnie symulatorze można poćwiczyć zarówno podstawy pilotażu, jak również zachowanie w sytuacjach awaryjnych i doskonalić posiadane już umiejętności.
Podczas imprezy można było także spotkać studentów szkoły lotniczej z Dęblina.
Oj, na pierwszym roku zajęcia są bardziej takie politechniczne, wiadomo, matematyka, fizyka, typowa politechnika. Na drugim roku zaczynają się specjalistyczne przedmioty typu meteorologia, eksploatacja statku powietrznego, na którym będziemy latać na praktykach. Takie typowe lotnicze przedmioty, bez, bez których no, byśmy nie latali, wiadomo, nie?
Rozumiem, takie abecadło, kowadło początkowe, tak?
Tak, tak. I na, po drugim roku są praktyki pierwsze lotnicze. Zostajemy skierowani do baz lotniczych, gdzie latamy na samolotach. Osoby, które są na, na kierunku pilotaż samolotu odrzutowego, latają na samolocie Orlik. Ci, co są na śmigłowcach, na śmigłowcu S W cztery Puszczyk. Na transportowych samolotach latają na A N dwa, później na Bryzie. Później my się przesiadamy z Orlików na, na Iskry odrzutowe po trzecim roku, a chłopaki ze śmigłowców na śmigłowiec Mi dwa.
Do spróbowania swoich sił w lotnictwie namawiał też dyrektor Aeroklubu Pomorskiego Janusz Rosołek.
Tego typu targi, które organizowane są, jeżeli chodzi właśnie o kwestie edukacji i pracy, Myślę, że mają sens. Widzimy to po tym, że zjechało się sporo młodzieży przede wszystkim, która jest zainteresowana swoimi dalszymi losami w lotnictwie. Jest to tutaj pojęte szerokie spektrum lotnictwa, począwszy od mechaników, poprzez kontrolerów, informatorów służby ruchu lotniczego, aż do pilotów, śmigłowców czy samolotów łącznie.
Jest praca w tej branży? Rzeczywiście to potrzeba świeżych kadr?
Zawsze będzie potrzeba. Oczywiście rynek trochę dyktuje tutaj, czy koniunktura związana z tym dyktuje. Niemniej, niemniej zawsze pilot, mechanik, obsługa, no i służby ruchu lotniczego będą potrzebne na pewno w tym zakresie.
Podczas targów zaprezentowano między innymi jeden z dwóch samolotów do wykonywania na lotniskach pomiarów urządzeń radionawigacyjnych. To od nich zależy bezpieczeństwo pilotów i pasażerów. Podczas targów AVIA TOR prezentowana jest oferta aeroklubów, szkół i firm produkujących sprzęt lotniczy.